Dalej jestem w Muzeum Rybołówstwa i tutaj zobaczcie, pokazują nam, jak te sieci są porozkładane, jak, nie wiem, czy sieci przygotowywane są, a tam widzę też jakieś haki do ryb, ale możemy sobie tutaj poczytać. Zobaczcie, to jest ubiór pana rybaka, który pracował w takiej fabryce. I tutaj mamy taką beczkę. To ta beczka to mi się kojarzy ze śledziami. <clears throat> Łopatka do zasypywania śledzi solą. Widzicie? Beczka do solenia śledzi. Fass zum Salzen der Heringe. Tutaj jest die Schaufel zum Verschütten der Heringe mit dem Salz. I tutaj mamy włok pelagiczny, włok do połowów toni wodnej. Współczesne włoki pelagiczne mogą mieć rozwarcie pionowe. No, mają zakaz połowów. Duże trawlery oceaniczne mają zakaz połowów na Bałtyku. Średnia głębokość Bałtyku to 80 metrów. Żadne z trawlerów polskich przedsiębiorstw dalekomorskich nie łowiły na Morzu Bałtyckim. A tutaj włok denny, widzicie, to jest włok wleczony po dnie. Łowienie włokiem dennym niszczy dno łowiska. Na Bałtyku obowiązuje zakaz łowienia takimi sieciami w pasie 3 mil od brzegu. No popatrzcie, to chyba jest ten włok. O, to są te włoki. Ciągnione, czynne narzędzie sieciowe, to jest właśnie włok do połowu ryb. Widzicie, to są właśnie te włoki, to ja nawet nie wiedziałam. A tutaj jest też takie urządzenie. To jest grubościomierz mechaniczny typu DM100, wyprodukowany w 1972 roku w NRD. Wykorzystywany do pomiaru grubości wyrobów włókienniczych o maksymalnej grubości mierzonego wyrobu 10 mm. Morski Instytut Rybacki wykorzystywał go do badań materiałów sieciowych. To nie wiem, czy badał po prostu wytrzymałość tych materiałów sieciowych. Tutaj też jest jakieś urządzenie. Tutaj też są jakieś silniki. Manetka śruby nastawnej steru strumieniowego. Aha, to jakaś manetka do steru. Odbiornik radionawigacyjny. Tutaj też są jakieś takie, co to są? Koła sterowe. A tu jest Naktus. Kolumna kompasowa. A kompas. Patrzcie, to jest taki kompas. Widzicie? Tu mamy polskie rybołówstwo dalekomorskie. Przed wybuchem II wojny światowej działało w Polsce 5 firm połowów dalekomorskich: Delfin, Korab, Ławica, Mewa i Pomorze, mających swoje siedziby w Gdyni. A widzicie. A co to jest? Tranzystorowy radar nawigacyjny. Patrzcie. Kiedyś radary były. Zajrzymy sobie do środka. A tu mamy marynarza. <laughs> I tu mamy stateczki. Trawlery przetwórnia. Trawler przetwórnia. Jakiś. Ach, na takim statku przetwarzano chyba ryby. A tu mamy tablicę ze Stoczni Gdańskiej. Tablica znamionowa trawlera. A tu mamy też trawler przetwórnia. Tu mamy też, to są trawlery. Oczywiście czytam, bo ja... A, tu mamy przekrój w przekroju trawlerka. Zobaczcie. Ale ciekawe to muzeum. Ja tyle lat mieszkałam w Świnoujściu. Nigdy wydawało mi się, że to jest tylko o rybach. A wtedy te tematy mnie tak za bardzo nie interesowały. Ależ ciekawe jest to muzeum.